Znak miękki, który pełni funkcję zmiękczającą, oznacza miękkość poprzedzającej spółgłoski. W wyrazie może zajmować miejsce na końcu wyrazu, po literze oznaczającej spółgłoskę. Na przykład przeczytajmy ryś, pień. Znak miękki, który pełni funkcję zmiękczającą, może się znajdować w środku wyrazu, między literami oznaczającymi spółgłoski. Na przykład przeczytajmy Polka, деньги. Podsumowując, znak miękki może oznaczać miękkość poprzedzającej spółgłoski i zajmować miejsce na końcu lub w środku wyrazu.